Hejka bestii, dzisiaj robimy sobie taki jesienny reset i reset to jest bardzo dobra nazwa dla dzisiejszego filmiku, głównie z tego względu, że po pierwsze byłam przez tydzień chora, zresztą prawdopodobnie jeszcze słychać to po głosie, więc muszę tak ogarnąć wszystko tutaj dookoła siebie. Jednocześnie byłam też u moich rodziców, przez co muszę ogarnąć trochę tutaj w mieszkaniu, muszę na przykład wypakować walizkę, podlać moje wszystkie roślinki. No i też muszę zdecydowanie naładować moje baterie społeczne, no bo jednak będąc u rodziców, no to bardzo dużo czasu spędzałam z nimi. A później jak wróciłam, to 2 dni z rzędu byłam umówiona ze znajomymi. No i dzisiaj chciałabym w końcu tak posiedzieć sama. I z tej okazji nawet specjalnie włączyłam na telefonie tryb czas dla siebie. Swoją drogą ostatnio coraz bardziej lubię korzystać z tego trybu, bo nie ukrywam, że mam problem z moją relacją z telefonem. I no, myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że jestem uzależniona od telefonu i bardzo dużo czasu na nim spędzam. I radzę sobie właśnie z tym tak, że włączam sobie na telefonie ten tryb czas dla siebie. I podczas kiedy ten tryb jest włączony, to tak naprawdę jedyne co, to może ktoś do mnie dzwonić, a tak to nie dostaję kompletnie żadnych powiadomień. I zdałam sobie sprawę, że właśnie te powiadomienia w dużej mierze mi przeszkadzają, bo ja słyszę tą wibrację, od razu biorę ten telefon i czasem ktoś do mnie napisał, więc ja jestem taką osobą, która zwykle od razu odpisuje i odpisuję, zaczynam z kimś pisać i tak mi mija na przykład pół godziny. A czasem na przykład, nie wiem, jest to jakieś takie randomowe powiadomienie, typu jakiś mail i to w dodatku jakaś reklama, coś, co kompletnie mnie nie interesuje, ale ja biorę ten telefon w rękę, sprawdzam to i no nie wiem, załóżmy, że nawet nie wchodzę na tego maila, ale wchodzę od razu na ten telefon i nie wiem, zaczynam scrollować TikToka z dupy i też tracę godzinę na tym, bo nawet się nie łapię, że już tyle czasu minęło. A jak jestem w tym trybie, to nie sięgam po ten telefon, dlatego że ten telefon mnie tak jakby woła, tylko sięgam po ten telefon w sytuacji, kiedy faktycznie, nie wiem, chcę coś sprawdzić na telefonie, muszę coś zobaczyć, albo faktycznie chcę do kogoś napisać. I to jest bardzo fajne i to mi bardzo pomogło w tej relacji z telefonem, także polecam Tobie też to sobie przetestować. I to, co też jest super, to że bardzo to oczyszcza głowę, że właśnie się nie sięga tak po ten telefon i ja faktycznie mogę się skupić na tu i teraz i nic mnie nie interesuje. No i dobra, ktoś może do mnie pisze i ja może nie odpisuję akurat, ale no jak ktoś będzie chciał, jak będzie coś ważnego, to po prostu do mnie zadzwoni i tyle. I ja dzięki temu mogę naprawdę się skupić na moim życiu, na tym, co mam do roboty, nie jestem ciągle rozproszona, nie sięgam ciągle po ten telefon, nie sprawdzam ciągle tego TikToka i to jest mega wygodne. Zresztą kusi mnie trochę odinstalowanie TikToka, ale nie wiem, czy jestem jeszcze gotowa na tak drastyczny krok.
Także na razie się jeszcze z tym wstrzymuję, ale cieszę się jakby z faktu, że coraz mniej sięgam po ten telefon i po te social media. No ale wracając do naszego dzisiejszego resetu, to zacznę chyba od rozpakowania się. Podleję wszystkie kwiatki, zrobię pranie, może co nieco tutaj posprzątam, aczkolwiek ja mam coś takiego, że zawsze sprzątam przed wyjechaniem z domu, więc nie ma tutaj jakiegoś wielkiego bałaganu, ale troszkę bym chciała ogarnąć. No i zrobię sobie taki cozy wieczór samotny, gdzie po prostu sobie odpocznę. Też przy okazji, skoro do Ciebie mówię, to powiemy sobie trochę o książkach, które ostatnio czytałam i o książkach, które dopiero co zamówiłam. Także wszystko mamy tutaj. I tak, sobie polecimy po kolei. Ostatnia książka, którą przeczytałam, to było te 48 praw władzy. Na początku nie byłam do końca przekonana, ale później im dalej, tym było coraz lepiej. I w sumie bardzo mi się podobała ta książka. Wiadomo, jest ona taka trochę nieetyczna i ja uważam, że trzeba ją czytać z takim dużym dystansem i po prostu nie brać wszystkiego do siebie, troszkę tak sobie odgradzać jakieś nasze własne opinie od tego, co pisze autor, ale mimo wszystko bardzo dużo rzeczy tutaj to jest prawda i nawet jeżeli jest to smutna prawda, to dalej jest to prawda i dalej te taktyki, które tutaj są zawarte, mogą się sprawdzać. Ja myślę, że nawet jeżeli nie chce się testować jakichś takich technik manipulacyjnych na ludziach, to warto to przeczytać, żeby po prostu wiedzieć, kiedy ktoś na przykład na nas stosuje jakieś techniki i żeby móc się bronić. No i mi się ta książka podobała, aczkolwiek było tutaj też dużo takich niepotrzebnych jakichś porównań. Na przykład ja tych porównań czasem nie czytałam, bo mnie już nudziły i denerwowały. Ale generalnie dałabym takie 4 gwiazdki na 5. Tutaj mam Save Me, które też już skończyłam w końcu. Długo czytałam tą książkę, mimo że mi się podobała, ale czemu ja ją długo czytałam? Myślę, że dlatego, że ja wszystko wiedziałam, co się wydarzy, bo ja obejrzałam sobie wcześniej serial i dopiero sięgnęłam po książkę. No a kiedy miałam zespoilerowane, a jeszcze książka a serial praktycznie były takie same, nie było chyba żadnych takich większych różnic, no to nie chciało mi się trochę tego czytać, ale przebrnęłam, przeczytałam, fajna książka. No i od razu sobie kupiłam drugą część. Drugiej części na razie przeczytałam dosłownie z 10 stron, więc się jeszcze nie wypowiem. Dalej mam Pełna moc możliwości. To już zaczęłam czytać i jestem na stronie 60. Szczerze mówiąc, jestem bardzo rozczarowana jak na razie. Kupiłam ją tylko z tego względu, że oglądałam oczywiście TED Talka tego pana i tak jak tego TED Talka mogę zdecydowanie polecić i bardzo jest to taka motywująca mowa. Tak, ta książka, myślałam, że właśnie da mi jakiegoś kopa, jakąś motywację, ale jak na razie ona jest dosłownie o niczym. Chyba jeszcze nigdy przez całe swoje życie nie czytałam książki, w której tak bardzo byłoby lanie wody. Naprawdę przeczytałam te 60 stron i mam wrażenie, że przez te 60 stron nic kompletnie tutaj nie było ciekawego i aż szczerze nie wiem, czy dam radę ją dokończyć. Myślę, że dam jej jeszcze szansę. I myślę, że spróbuję przez nią przebrnąć, bo może będzie troszkę lepiej w dalszej części tej książki, ale na razie nie polecam.
Dalej mamy... A, ostatnia pozycja, bo tutaj jest już mój dzienniczek wdzięczności. Ostatnia pozycja to Prawa ludzkiej natury. I to jest tego samego autora, co te 48 praw władzy, czyli Roberta Greena. I to jest dosłownie jakaś encyklopedia. Jak ja zobaczyłam tą książkę, to się trochę przeraziłam, bo w porównaniu do tej, no to naprawdę myślę, że ja ją będę czytać dobre pół roku. I nie dość, że ta książka jest większa niż standardowa, jest mega gruba, około 600 stron, no to jeszcze do tego też z tego co widzę jest tutaj dużo jakichś takich historii. Nie wiem, czy ja będę czytać te historie, bo prawdę mówiąc te przykłady często mnie nudzą i mnie nie interesują jakieś historie random ludzi. Ja bym chciała znać jakieś fakty, konkrety, jakieś badania naukowe. No więc jednak myślę, że będę pomijała te historie albo je czytała tak pobieżnie. No tak czy inaczej, ta książka jest bardzo polecana jako książka taka z dziedziny psychologii, więc jestem ciekawa, czy dowiem się faktycznie czegoś nowego. Jeszcze jej nie zaczęłam, więc ciężko mi cokolwiek o niej powiedzieć, ale dam Ci update. Dobra, a teraz biorę się za ogarnianie swojego życia. A w ogóle też dzisiaj kupiłam w Biedronce taką piękną roślinkę. Dosłownie to jest roślinka idealna dla mnie, bo ma takie śliczne różowe listki i no ja się nie mogę nadziwić, jakie to jest piękne. Tak się cieszę, że ją kupiłam i zapłaciłam za nią chyba jakieś 18 zł. Ja się właśnie wykąpałam i stwierdziłam, że teraz mam ochotę sobie trochę poczytać, więc zapaliłam sobie świeczkę i zacznę sobie czytać tą książkę Prawa ludzkiej natury. I plan jest taki, że poczytam sobie chwilę, później zrobię sobie kolację, nałożę samoopalacz, być może zrobię też paznokcie, zobaczymy, czy będzie mi się jeszcze chciało.
W ogóle zaczęłam ostatnio oglądać Gilmore Girls i powiem szczerze, że zaczynam się przekonywać do tego serialu. I ja byłam taka sceptycznie nastawiona, bo bardzo dużo osób pisało, że ten serial jest taki trochę o niczym, że jest nudny. No i do tego jeszcze to jest taki tasiemiec. Aczkolwiek uważam, że jest to taki bardzo przyjemny serial i nie dziwię się, że ludzie polecają go do oglądania na jesień, bo jest on taki po prostu przytulny, ma super atmosferę. I całkiem podoba mi się też te poczucie humoru, które jest w tym serialu. Momentami jest trochę głupkowate, trochę cringe'owe, ale czasem padnie też taki naprawdę śmieszny żart. I nie dziwię się, że dla niektórych ludzi może być to taki comfort serial, bo naprawdę fajnie się go ogląda, fajnie jak sobie gdzieś tam w tle leci, dookoła właśnie jakieś świeczki, lampeczki, herbatka albo gorąca czekolada. Także cieszę się, że mimo, że słyszałam tyle jakichś takich negatywnych opinii, to mimo wszystko stwierdziłam, że sobie obejrzę, bo faktycznie wciągnęłam się trochę. No i też ogólnie chciałam powiedzieć, że mega się cieszę tym dzisiejszym dniem, bo bardzo potrzebowałam takiego czasu spędzonego samemu. Jednak ja mam coś takiego, że jak za długo jestem wśród ludzi, to prędzej czy później moje baterie społeczne totalnie się wyczerpują i ja wtedy dosłownie potrzebuję pobyć sama ze sobą. I taki jeden dzień właśnie spędzony w ciszy ze swoimi myślami, bez kontaktowania się z innymi ludźmi, daje mi od razu właśnie naładowanie tych baterii i sprawia, że na nowo nabieram ochotę, żeby wychodzić do ludzi, żeby robić coś ciekawego i dzięki temu mogę też właśnie zachować taki zdrowy balans.
Przypychacz.
Toilet paper on your neck.
Później doczyścimy.
No, I'm teasing. Come on, get that muscle yours. Okay.